Dziś spotykamy się w grze S C P Task Force. Niegdyś już nagrywałem z niej już jeden odcinek. E, Pierwsza misja Nine Tailed Fox. Taka była operacja chyba, bo widzę tutaj symbolik jest S C P, grupa zadaniowa e, Nine Tailed Fox. Teraz widzę, że na Black Nightmare to prawdopodobnie, wydaje mi powiem tak, znam się troszeczkę na S C P, tutaj nie będę kłamał. E, Black Nightmare to wydaje mi się, że może być teoretycznie dziadek. Chociaż może to też być obrona V I P a, bo jest tutaj ikona Red Right Hand, czyli grupa e, Alpha zero jeden chyba, jeżeli się nie mylę. Tak czy inaczej jest to druga misja. No i zobaczymy, z czym to się je. Zaczynajmy. Port Lockroy, Antarktyda. Autoryzacja operacji Rada O pięć. Jednostka Alpha jeden. T-Rex dwadzieścia tysięcy. Alpha zero zero. Overwatch. Z rozkazu Rady O pięć. Misja ta została oznaczona dostępem poziomu piątego. Overwatch. Rada również oznaczyła tę operację jako nagły wypadek poziomu siódmego. Porażka nie będzie tolerowana. Overwatch. Agencja wywiadowcza odkryła niedaleką bazę, do której został zabrany członek Rady O pięć. cztery. Overwatch. Satelita pokazuje obraz wykrytej bazy operacyjnej. Możemy przypuszczać, iż znajdują się w niej członkowie Rebelii Chaosu. Overwatch. Twoją misją jest wydostanie członka Rady O pięć. Overwatch. Niestety ze względu na wysoką linię obrony antypowietrznej nie jesteśmy w stanie wysadzić cię na ziemię. Overwatch. Będziesz musiał użyć spadochronu. Pilot. Nadzorco, jesteśmy na miejscu. Overwatch. Agencie, przygotuj się do skoku. Czy to jest za niska czułość dla mnie, czy za wysoka? To jest dobre pytanie dla mnie. Oj. Właśnie chyba spaliłem zip ties. Prawo czy lewo?
Night Vision. Ech, fajnie było latarkę w ogóle wyłączyć. Nie wiem, czy się da. Oj. Właśnie spaliłem swoją apteczkę. Tak, mam już siedem. Aha. Gdzie są te moje kontrolsy? No come on, no nie mogę. Okej. Już chyba wszystko ogarnięte, co powinno zostać. Dobra, daj mi tu Night Vision już. Trudno, będę po prostu ślepy na ten dystans. A może nie będzie to takiej dużej różnicy dawać. Zaraz zobaczę, jak mordę dostanę, to znaczy, że będzie zmieniać, ale przeszkadza mi mega ta latarka. To jest chyba... To jest chyba chaos, jeśli się nie mylę. Chaos nosi takie spodnie zazwyczaj, ale pewien nie jestem. Mam nadzieję, że oni nie będą widzieć latarki, bo to będzie mega niewygodne. Tu coś mamy. Kontynuuj zadanie. Jak tam moja amunicja? Jest w porządku, jeszcze mam parę kul. Martwy. A może to będzie zombie, doktor Plaga? Kurczę, tak to wygląda, jakby miało to taki sens poniekąd. Au. Trochę zabolało. Ale nic więcej tu nie ma. Mam chyba jakoś więcej życia niż kiedyś. Tak mi się kojarzy, że kiedyś jakoś szybciej umarłem. Co to jest? Dobra, czyli tutaj na razie jest czysto. Czas się przejść dalej.
Jak się zmienia te semi-auto na auto? Pod V-ką, tak. No na razie będzie dobrze z tym chyba. A, nie mam amunicji. Czekaj, czekaj, bo mi się... O. Już mam tyle amunicji, że... Nie, no zakładam sobie kajdanki właśnie. To by się przydało zamienić. Okej. I teoretycznie mogę lecieć dalej. Definitywnie to jest lepsze niż auto, bo dużo więcej pocisków oszczędzam. Skrzynia. Jakaś. Niewiele mi ona mówi. No dobra. O, otwieram kolejne drzwi. To jest dokąd? Mnie ciekawi. Okej, czyli control room jest zabezpieczony. A co w control roomie mamy? Dźwignię, którą należy pewnie przyłączyć. Okej. Okej, coś przyłączyłem. Pytanie, co tam będzie. Mam nadzieję, że... Nie, zapisy znowu sobie założyłem. Dobra, tutaj jest czysto. I kolejny pokój. Au. Odsuń się.
Czemu on za mną... Przestań za mną łazić. Muszę sobie przeładować broń. Bo inaczej to bez sensu, tak? Dobra. Jak on się przykleił do mnie, w sensie come on. Ja rozumiem, że może... Nie, zaptisy znowu sobie zakładam. Chciałem za sprayem popsikać się. Dobra. Proszę się do mnie... O Boże. Proszę się do mnie nie przytulać, ale idziemy dalej. Jeszcze trzy magazynki mam. Chodź. Łamago, mógłbyś się tak do mnie nie przytulać, bo umrzesz mi tutaj. Poczekaj. Myślałem, że mogę strzelać przez siatę, ale jednak nie. Amunicja. Może się podleczę? Nie, lepiej nie. Było blisko. No definitywnie semi, znaczy semi, no tak, semi jest dużo lepszy niż auto. Armory? Poczekaj, stój. Amunicja, przyda się. No i jedna sztuka C cztery. Też się nada. Idziemy dalej.
Ciekawe, czy mogę tędy wejść. Bo jeszcze nie byłem w sumie. Ała. Nie no, chłopie. Jak stoisz na samym środku, naprawdę? Mam nadzieję, że nie oberwał jakoś mocno. Ech. Strzału nie ma, ale dobra. Hmm, znowu dostałem mega mocno, a już mam mało apteczek. Tak nie, muszę bardziej safe grać. Chyba. Tut. Czy tutaj jest infekcja? No, posuń się, człowieku. Daj mi to przekręcić. I cofnij się. Cofnij się. Chodź. Stój. Stój. No stój! Tempaku jeden. Ja muszę za mną iść, bo on się za chwilę wywali sam z siebie po prostu taki umok. W sensie to jest niby operator, ale... Ale jednak. Czyli tu nic nie ma teoretycznie, tak? Powinno coś być, w razie czego. No jest plik. Chodź, idziemy dalej.
Słyszałem coś dziwnego. Z tego miejsca chyba nawet. Zostaw mnie no. Posuńcie się. Jezus Maria, jaki kaleka, bo... Powinienem w sumie go najpierw zostawić, a... No dobra. Stój tu teraz, cieciu. Ja mam parę rzeczy do ogarnięcia. Czy tu jest bezpiecznie już? W sumie powinienem go tak zostawić i przeczesać to wszystko. A teraz ma połowę H P tylko. No ale on mnie denerwuje, bo on mnie pcha cały czas. No. Jak stoję w miejscu, to on się przytula, staje mi na łbie, no. Come on. Co tak robi? W sensie ja rozumiem, że może chłopak jest wystraszony i w ogóle, ale no. No dobra. O kurde. Jeszcze mam amunicji. Jedna kulka. Niedużo. Au. Au. Dobra, ostatnia apteczka moja. Teraz albo nigdy. No amunicja. Jak to zero amunicji? Dopiero co wymieniałem ten magazynek chyba. Chodź tu, bo jeszcze mi windą odjedziesz na dół. Kasztanie. Dobra. To już wszyscy. Mam taką nadzieję. Chodź tu. To nie są wszyscy. Stój tu.
Coś mi to nie gra. Czemu ja go zabić nie mogę? Zabiłem go w końcu? Nie. Czemu ja go nie mogę zabić? Tu jest jakaś przestrzeń tam była dziwna. Nie mam jeszcze pocisków. trzynaście, jeden magazynek. Stój. Au. Zero magazynków. Może być problem. I to taki nawet niemały. Ile mam do tego magazynków? sześć. Dobra. Może nie będzie takiej tragedii. Muszę oszczędzać tą amunicję. On się tak wierzga, że nie da się go trafić nawet. Ile mam jeszcze pocisków? trzy. zero. Okej, czyli tak się bawimy. Jeszcze tam biegał jeden za pudłem chyba. Ile mam amunicji? Trzy pociski. Dobra. Ile mam teraz? Cztery magazynki, dwanaście kul. Chodź. Jest ciężko. Umieram. Prawie. Niewiele mi brakuje do śmierci. W sensie. Gdzie on jest? Tak w ogóle. Został tam? Jeszcze nie przyszedł? Ech. On się tu zbagował w ogóle. Dobra, stój tu. Tycio ludzie. Muszę wyłączyć to jak nie mam. Bo to są ochraniacze, tak? Tylko w jaki sposób to wyłączyć? W taki, no można.
Mm, tylko gdzie jest ten ostatni, tak? To jest dobre pytanie, chodź. Tutaj jest. Usiądź sobie tutaj na śniegu może. Cofnij się.